Siemaneczko, drodzy widzowie, z tej strony MrKubiszon i dzisiaj wraz ze mną jest...
Alieni Gaming, tak.
Tak, Alieni Gaming i dzisiaj zagramy sobie takiego skybloczka, ponieważ mi się nudziło, Alienowi też. Alieni! Alieni.
A co ja? Co ja?
Gówno ty.
Nudziło mi się tak, bardzo mi się nudziło, no bo on mi zrobił banner i awatara i no tak, no. <clears throat> I zapraszam na mój kanał, link będzie w opisie.
Nie, nie będzie w opisie.
No weź, podam mój link u mnie. Czy tam twój link u mnie. Dobra, zaczynamy od ścinania drzewa.
Dobra.
A zobaczcie, targi.
Tak. U góry będzie skrzynka pewnie. Znając życie, u góry będzie skrzynka.
U góry? No, żeby to ja umiem dotrzeć do góry. Za niski jestem.
Piasek. To się postać, kurde.
Dobra.
Wow! To wypadłbym teraz.
Ale woda.
No kurde, synek, nie... Zabiję cię chyba.
Nie, bo jest tam nie zajdę. No. Oszukałeś mnie, na górze nie ma żadnej skrzynki, no.
<laughs> Błaha.
Ale słabo znasz życie. Dobra. Pierwszy odcinek będzie nudny, bo tutaj będziemy robili takie typowe rzeczy.
Twoja stara jest nudna.
Zamknij się. Nie będziemy opowiadać żadnych kawałów. Dobra, może no da się zrobić.
Coś powiedział? Ty nie wiesz opowiadać żadnych kawałów.
Kuba.
No.
Wiesz jak mówi komputerowiec po ożenieniu się?
No jak?
Pobieranie zakończone.
<laughs>
Hehe.
Hehehehe.
Taki sobie.
Ej, posłuchaj, Kajtek. Idziemy przez pustynię. Znajdujesz wodę. Kto ją wypije, ty czy ja?
No oczywiście, że ja.
Dobra, idziemy dalej przez pustynię. Widzisz korek. Komu go wsadzisz w dupę? Tobie czy mnie?
Tobie.
Dobra. Idziemy dalej. Spotykamy jakichś tych murzynów. Kogo wyruchają? Ciebie czy mnie?
Nie, bo ty masz korek w dupie.
No. <laughs> Dobra, dobra. Będą cy! Będą cy!
Ej,
Będą cy!
jak wsadzę palec w dupie, to kto ma palec w dupie?
Ty.
No, ty i ja, bo ty masz palec w dupie, no bo ja ci włożyłem i ja mam palec w dupie, no bo ci włożyłem.
<laughs>
Lol. <clears throat> Ja ściąłem całe drzewo.
No dobra, teraz szukaj kurde jakiś kobla. Czekaj. Zjebałem się z chyba pięcioma tego dirta.
Czekaj. No kurde.
Alieni, ty będziesz naszym murzynem od kopania, okej?
A gdzie jest generator? Lava bucket.
Jest lava bucket?
No wow, tutaj jest lava bucket.
Gdzie?
Tu.
Tak, to rzuć. Jaki debil! Nie mógł tego od razu rzucić.
Nie! Kurde, drzewo mi.
Patrz teraz, zrobić nowoczesny generator kobla, popatrz.
Co ty robisz? O, żelazo!
Nie kop go na razie.
Ty po pierwsze robisz. Dobra, więc ten częścią teraz wariuję, więc sadzimy tutaj sobie drzewo. Mamy nasiona. To nasiona to znak, że umrzemy.
O, kop kobla, kop kobla.
A ja biorę kilo.
Murzynku, moja ukochana murzynko, kop kobla. Tu masz dziurę, wejdź do tej dziury i kop.
Jej, czuję się taki wyróżniony. Czemu mi ukradłeś wodę?
Co?
No złodziej mi wodę ukradł. No, dobra. Może być. Zrób cięcie.
Dobra, moi drodzy, kochani widzowie, z tej strony MrKubiszon był i ze mną był dzisiaj Kajtuś. To był bardzo króciutki odcineczek, ponieważ lawa. Lawa plus woda równa się obsydian.
Albo woda plus lawa równa się cobblestone, ale on to zmieszał.
Chciał być. Dobra, i teraz z okazji tego, że ja mam już 70 widzów ponad, będziemy sobie strzelać żarty. Dobra? Zrób taką dziurę naprzeciwko mnie. Tak, tutaj, o tak. Nie. Ale nie naprzeciwko. O, dobra, może być. Ja to zostanę, ty tam, no i... No wstanę do tej dziury. I opowiadam sobie żarty, opowiadamy sobie, no.
Dobra, no dajesz, no. To ty pierwszy.
Ty pierwszy. Ty pierwszy.
Wiesz, czemu słoń boi się myszy?
No czemu?
Bo słonina!
Badum, cs. Dobra, teraz ja mam na ciebie żart. Zadzwoń do swojej mamy i powiedz jej, żeby przyszła do domu, ponieważ stoi pod moimi drzwiami i żebrze już parę dni.
Dobra, czekaj.
Nie, mam tryb samolotowy, a nie lubię tego wyłączać.
Co masz tryb samolotowy w domu?
Dobra, to teraz ja. Żeby pomyśleć, żeby to było mądre, to... Jak ty się nazywasz?
Twoje słowa nigdy nie będą mądre.
To też prawda.
Że ci tryb samolotowy w domu, dziecko.
O kurde, zapomniałem słowa.
Twoja stara wsadza stopę do wody i krzyczy: dzieciaki, grzybowa!
Ha, ha, ha.
Mów ciszej, człowiek, bo się śmiejesz jak jakaś krzywa
Dobra, to teraz ja. Co mu i komputerowiec do... Co mu mówi komputerowiec, kiedy się ożeni?
Wojtek, ja ci nie słyszę przez tego idiotę. Ciszej, zamknij pysk.
Koniec pobierania.
Ja chcę, żeby głośniej, wtedy będzie bez sensu, bo mówi tak głośno.
Pobieranie zakończone.
Dobra.
Dobra, to teraz ty.
Dobra, teraz sobie.
To momencik.
Tylko to się nie przyciszę, tylko dalej opowiadasz ten kawał i koniec.
Okej. Kajtuś jesteś?
No jestem.
Dobra, mam dla ciebie zajebisty żart.
Nie?
A mianowicie... Twoja stara to dziewica.
Dobra. Kończę gitara.
Co?
Gitara.
Twoja stara to dziewica.
Coś,
Ale czemu?
No dziewicą jest.
że jeżeli
Niemożliwe.
Możliwe, no. Mów, twoja kolej, Kajtusiu, twoja kolej, twoja kolej.
Dobra, czekaj.
to możesz zrobić coś takiego, mam cały
A, moja kolej, dobra. Nie dla psa kiełbasa.
Mów. A dla kota szynka.
Co?
Nie dla psa kiełbasa, a...
Dobra.
Ej, nie dla psa kiełbasa, a dla kajtka szynka.
Haha, jesteś taki śmieszny. Nie, opowiadałbym ci kawał, ale no nie wiem, czy się nie obrazisz.
no człowieku, ale to nie jest głupie przewodzi.
Idzie babcia MS
Nie obrażę.
Tylko, że
Kubiszona.
MR, pedale, MR, pedale, MR, bo ci kurwie w ryj.
MR idzie babcia MR Kubiszona, co nie, no.
No nie, spaliłem żart.
No idzie babcia MR Kubiszona i się wywaliła.
no, albo
<laughs>
Twoja stara ciągnie druta mojej starej.
Idź do taty zrobić mamę.
Co?
Idź do taty zrobić mamę.
jesteś głupi.
<laughs>
To co ty zrobić mamy? Nogi.
I chcę puścić bąka pizdą.
Puść bąka waginą.
Pizdą.
Dowcipy!
Bo ci szczelę papciem w ryj.
Nie istnieje coś takiego jak papcia.
Papć. Papcie.
Z okazji tego, że on ma już 70 widzów, będziemy dzisiaj sobie poopowiadać kawały. Więc on dzisiaj już przegrał, więc
Twoja stara.
jakby to powiedział Rezi, hejka naklejka.
Wojtek, zamknij ryj! Zamknij pysk!
Hopa, hopa! A! A!
No.
Jaki?
No już.
Patrz, ja mam diaksową zbroję, a ty nie masz pedale, haha.
Tak, ty coś masz. Śmieszne.
Leci szkoła tak posrana.
Ej, spójrz między nogi, co tam masz? Dziurkę.
Myślałem, że tak jestem nowy.
Tak mam trochę wałek.
<laughs> Dziurkę chyba.
Ej!
Było o
Seryjny morderca...
Dobra, moi drodzy.
Ej, no słuchaj, słuchaj.
tym, że niby nauczycielka z matematyki jest seryjnym zabójczynią.
Seryjny morderca ciągnie kobietę do lasu w wiadomym celu. Kobieta krzyczy przerażona, ale ponuro i ciemno w tym lesie.
Bartek, zamknij pysk!
Co?
Mówię do ciebie ósmy raz, gnoju!
Ale o co ci chodzi?
Gnoju, frajerze, zabieram ci te słuchawki.
Ale czemu?
No denerwujesz, mówi się do ciebie, a ty nic.
Okej, dobra, mówimy dalej.
Halo?
No co?
Halo!
Co?
Twoja stara.
Ha, ha, ha. <laughs>
Ale co to? To jest tak.
Ej, seryjny morderca ciągnie kobiety do lasu w wiadomym celu. Kobieta krzyczy przerażona, ale ponuro w tym lesie i ciemno. Bardzo się boję. No a co ja mam powiedzieć? Będę wracał sam.
<laughs> Badumcy! Dobra, z tej strony był MrKubiszon i dzisiaj ze mną był Alien Gaming.
Ja się
Zapraszam na jego kanał YouTube oraz na jego Twitcha. Cześć, na pa.